Siemanko moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek, czas na kolejny mecz w Skierniewickiej Klasie Okręgowej. jedenasta kolejka, nasz przeciwnik to Korona Wejsce. Zanim przejdziemy do tego spotkania, chciałbym Wam pokazać buty. Są to Puma One podpisane przez Cesca Fabregasa. Jest to mistrz świata, mistrz Europy, ale przede wszystkim znakomity piłkarz, aktualnie zawodnik Monaco. No i nie pokazuję Wam ich bez powodu. Dostałem te buty od Ergola i będę robił o nie konkurs specjalnie dla Was. Więcej informacji pojawi się w nowym filmie, który pojawi się w sobotę o godzinie jedenastej, dlatego nastawiajcie budziki, będzie to odcinek z Płachty Nagród i tam dowiecie się, jak je wygrać. A teraz przejdźmy do naszej wyjściowej jedenastki. Na dzisiejszy mecz wyjdziemy w ustawieniu cztery dwa trzy jeden. Od pierwszej minuty w bramce Rafał Sadowski, na środku obrony Robert Stawiński i Jakub Niewiadomski, na prawej obronie Tomek Kacprzak, na lewej obronie Robert Klimek, w środku pola Robert Janusz, Jakub Dudkowski, a także Adryan Czarnecki. Na lewej pomocy Daniel Skoneczny, na prawej pomocy Arek Kruś i z przodu Paweł Wyciszkiewicz. Na ławce mamy siedmiu zawodników i w takim razie przejdźmy do spotkania. Jeśli chcecie kupić jakiś sprzęt piłkarski, to przypominam Wam, że w sklepie piłkarskim Ergol z kodem Qesek macie dziesięć procent zniżki. Zbliżają się deszczowe dni, nadchodzi jesień, murawa się robi coraz bardziej grząska, dlatego polecam Wam miksy Puma Future. Ja zaraz się sam na nie przerzucam. No i teraz już możemy przejść do pierwszego gwizdka sędziego. Jak widzicie, wychodzimy na boisko. Ja ten mecz zaczynam na ławce rezerwowej, ale mam dla Was taką fajną radę. Nawet jak siedzicie na ławce, to w pierwszej połowie obserwujcie swoich rywali, na których zaraz możecie grać. To naprawdę bardzo dużo daje. No i na początku meczu tracimy gola z rzutu rożnego, jeden zero dla przeciwnika. Gdzieś tam zgubiliśmy krycie. Zobaczcie tą sytuację na powtórce. Początek meczu w naszym wykonaniu był naprawdę bardzo słaby. Przegrywaliśmy piłki w środku pola, w obronie też nie graliśmy za dobrze. No i widzicie tutaj, że zawodnik z numerem dziewięć oddaje strzał, Sadek broni, jeszcze jeden napastnik dobija i słupek ratuje nas przed utratą bramki. Była to bardzo dobra akcja naszych rywali. Na nasze szczęście mieliśmy dobrą sytuację i szybko wyrównaliśmy. Tutaj jeden z obrońców strzelił sobie samobuja. Zobaczcie na powtórce, jak to wyglądało. Co ciekawe, nasi rywale dalej starali się atakować. Widzicie, że tutaj budują kolejną akcję. Zawodnik z numerem dziewięć oddaje strzał, Sadek po raz kolejny broni. Na szczęście już teraz nie pozwala na dobitkę i łapie tą piłkę. Około dwudziestej minuty mieliśmy rzut wolny, Duduś dośrodkowuje, Paweł strąca piłkę i ona wpada do bramki. Mamy wynik dwa jeden, bardzo ładny gol Pawła. Zobaczcie na powtórce, jak to wyglądało, ponieważ no, jest to akcja w końcu, która daje nam prowadzenie w tym spotkaniu.
Przed meczem spodziewaliśmy się, że będzie to ciężkie spotkanie, jednakże po golu, który strzeliliśmy na dwa jeden, z minuty na minutę grało nam się coraz łatwiej. Widzicie tutaj kolejną naszą akcję. Czarny wychodzi sam na sam z bramkarzem, oddaje strzał, piłka wpada do bramki, ale Czarny niestety był na spalonym i bramka nie zostaje uznana. Chwilę później Paweł w środku pola przejął piłkę, zagrał podanie do Białego, Biały uprzedza bramkarza, oddaje strzał na bramkę i w tym momencie mamy już wynik trzy jeden. Bardzo fajne podanie Pawła. Tutaj też zimną krew zachował na pewno Biały, który wyprzedził bramkarza i zagrał piłkę do pustej bramki. Zobaczcie, jak to wyglądało. Nasi rywale nie grali zapewne w obronie. Widzicie, że tutaj mieliśmy rzut z autu, Biały zabiera piłkę tak naprawdę środkowemu obrońcy. Wychodzi sam na sam, ale tam jeszcze zawodnik z numerem cztery go uprzedza i Biały nie oddaje strzału. Chwilę później ma miejsce kontrowersyjna sytuacja. Zawodnik z numerem piętnaście oddaje strzał na bramkę, przewraca się na ziemię, nikt go nie dotyka, nikt go nie sfaulował, a sędzia odgwizduje rzut wolny, po którym jest zagrożenie i po którym możemy stracić bramkę na trzy dwa. Na szczęście Sadek pewnie łapie piłkę, a teraz zobaczcie na powtórce, czy był faul, czy go nie było, bo była to w sumie ostatnia taka sytuacja w pierwszej połowie. Zanim przejdziemy do drugiej części spotkania, chciałbym Was poprosić o zostawienie subskrypcji u mnie na kanale. Wiem, że wiele osób, które ogląda te filmy, nie subskrybuje jeszcze mojego kanału, dlatego teraz kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Pamiętajcie także o dzwoneczku, żebyście dostawali powiadomienia o każdym nowym filmie. Zostawcie także łapę w górę, wbijamy trzy tysiące. No i teraz przejdźmy do drugiej części spotkania, w której pojawiam się już na boisku. Mamy gwizdek sędziego, który rozpoczyna drugą część tego spotkania. Tak jak Wam wspominałem, pojawiłem się na boisku, tutaj teraz widzicie mój pierwszy kontakt, przerzuciłem sobie piłkę nad przeciwnikiem, byłem faulowany, ale gramy dalej. Teraz będzie sytuacja, w której Czarny odbiera piłkę, Dudu się przyjmuje, podaje piłkę do Pawła, Paweł przytomnie przepuszcza piłkę między nogami, Biały wychodzi sam na sam z bramkarzem, oddaje strzał i mamy wynik cztery jeden. Bardzo fajna akcja, fajne było to zagranie Pawła, który przepuści piłkę, zaraz zobaczycie tą akcję z tylnej kamery. Prowadzenie mamy trzybramkowe, jednakże to nas nie zatrzymywało przed kolejnymi atakami. Widzicie tutaj, że zbiegłem do środka, podałem do Matiego. Mati, bardzo dobre podanie prostopadłe do Czarnego. Czarny tutaj ścigał się z rywalem, nawinął go, oddaje strzał i piłka przelatuje nad poprzeczką. Mati fajnie tutaj zobaczył rzeczywiście Czarnego, więc za to podanie wielkie brawa. Widzicie tutaj naszą stratę w środku pola, zawodnik z numerem piętnaście zagrywa piłkę do zawodnika z numerem sześćdziesiąt dziewięć, ten strzela bramkę na cztery dwa i robi się powoli w tym meczu nieciekawie, a zobaczcie, jak to wyglądało z tylnej kamery.
Dwubramkowe prowadzenie nigdy nie jest bezpieczne, więc wiedzieliśmy, że musimy podwyższyć wynik. Tutaj widzicie, że Czarny walczył o piłkę razem z bramkarzem. Fajnie, że powalczył, zaangażował się. Niestety nie udało się z tego zdobyć bramki. Chwilę później dostaję długie podanie od naszego bramkarza. Zdecydowanie wyprzedzam zawodnika z numerem dziesięć, nawijam go. Chciałem lewą nogą zagrać między bramkarzem a piątką, jednakże nikogo tam nie było i podanie było niecelne. Lepszym zagraniem byłoby podanie do Dudusia. Chwilę później miałem szansę, żeby naprawić swój błąd. Dostaję bardzo podobne podanie. Tym razem zagrywam od razu do Dudusia, ale tam obrońca go wyprzedza i Duduś nie oddaje strzału. Budowaliśmy dalej akcję, usiedliśmy na naszym rywalu i Mati podjął decyzję o strzale z dystansu. Piłka wpada do bramki i mamy wynik już pięć dwa. Piękna bramka Matiego, wielkie brawa dla niego. Jest to kolejny piękny gol w jego wykonaniu i warto to zobaczyć jeszcze raz na powtórce. Po tej bramce złapaliśmy więcej luzu, nasi przeciwnicy byli spięci. Widzicie tutaj teraz fatalne podanie bramkarza wprost pod nogi Matiego. Mati zagrywa do Białego, Biały no, omija przeciwnika, oddaje strzał na bramkę. Mamy wynik sześć dwa, hat-trick Białego, więc e, gratulacje i zobaczcie to, jak wyglądało z innych kamer. Budowaliśmy dalej nasze akcje, chcieliśmy więcej, wiedzieliśmy, że możemy dzisiaj e, trochę pokarać naszego przeciwnika. E, Sebastian chciał dać wrzutkę, zostało to zablokowane. E, Kurek oddaje strzał, Biały jeszcze dobija i tam bramkarz broni to, więc tutaj e, dobre zachowanie tym razem bramkarza, łapie piłkę i chroni swoją drużynę przed utratą bramki. Teraz kolejna dosyć kontrowersyjna sytuacja. Sadek nie trafia w piłkę, cofa nogę, nie trafia w rywala, on pada na ziemię, sędzia konsultuje to z bocznym i odgwizduje faul. Jest rzut wolny. E, Wiadomo, to już nie ma żadnego wpływu na wynik, ale no, sytuacja dosyć kontrowersyjna, zawodnik z numerem piętnaście symulował, ale karma szybko wróciła. E, Po tym rzucie wolnym daje strzał w mur, fauluje Roberta i po tym faulu otrzymuje żółtą kartkę, więc los trochę pokarał. A my lecimy z kolejnym atakiem. Tutaj dobre podanie Sebastiana do Damiana. Damian podaje na pustą bramkę do Białego. Biały zdobywa czwartego gola w tym spotkaniu i mamy wynik już siedem dwa.
Wejsce ruszyły z jeszcze jednym atakiem, zawodnik z numerem dziesięć oddaje strzał, Sadek łapie piłkę. No i zobaczcie nasz kontratak. Tutaj od razu pokazuje się do gry, przyjmuję sobie piłkę kierunkowo, e, wyprzedzam rywala, e, podaję piłkę do Wycisza, Paweł przyjmuje piłkę, e, czeka za białym, żeby on nie spalił, podaje piłkę do białego, e, biały otrzymuje podanie, czeka tutaj jak wejdziemy w pole karne, tańczy z piłką w bocznym sektorze, e, no i zagrywa piłkę w pole karne, oddaje strzał, bramkarz broni nogą i Kurek dobija i mamy wynik osiem dwa.
Ja pierdolę, wypierdol ją najdalej!
Bardzo wysokie prowadzenie i był to ostatni gol w tym spotkaniu. Sędzia kończy ten mecz i wygrywamy zasłużenie. Tak naprawdę nie spodziewałem się, że tą drużynę możemy pokonać aż tak wysoko. Ten mecz no po prostu był prosty. Nasi rywale za bardzo nam się nie postawili i bardzo dobrze, że zdobywamy trzy punkty u siebie, ponieważ jest to przeciwnik, który był przed nami, już go teraz wyprzedzamy i zresztą zaraz zobaczycie, jak wygląda tabela w naszej lidze. Po jedenastu kolejkach zajmujemy szóste miejsce w tabeli, mamy dziewiętnaście punktów. Dalej u siebie jesteśmy niepokonani, więc to też na pewno może nas cieszyć. Kolejny mecz gramy z wiceliderem, jest to G K S Bedlno. Czeka nas mecz wyjazdowy na ciężkim terenie. Musicie za nas trzymać kciuki, naprawdę. Napiszcie, jakim wynikiem zakończy się ten mecz, zobaczymy. Może ktoś z Was wytypuje prawidłowy wynik. Jeśli Wam się taki film spodobał, to zostawcie łapę w górę, zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole. Bardzo docenię to, jeśli wbijemy trzysta trzydzieści tysięcy subskrypcji, dlatego no pomóżcie i zasubskrybujcie ten kanał. Zapraszam Was do mnie jeszcze na Instagrama i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!